No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Witam w tym grudniowym odcinku, w którym jest konkurs, a do wygrania jest koszulka. Jest do wygrania ta oto koszulka, czy nie, nie ta, w której nie siedzę, jest to zupełnie nówka sztuka, nieśmigana. Wy wybieracie rozmiar, warunkiem odpowiedzieć prawidłowo na pytanie, a te pytanie pojawi się w którejś części tego filmu, także oglądajcie uważnie, będziecie znali odpowiedź, napiszcie, kto zgadnie poprawnie, wygrywa tą koszulkę. A poza tym co dzisiaj? Poza tym zrobię małą aktualizację tego, co mi rośnie, co mi kiełkuje z moich palm, więc zapraszam na film. I na początek możecie widzieć, że coś się zmieniło. To jest moja palma Kentia, palma, którą musiałem rozsadzić, bo była już tak gęsta, że tamte, te dolne liście wchodziły już na ścianę, były bezpośrednio nad kaloryferem i to je troszkę niestety pouszkadzało. Poza tym, jak to wykopywałem z tej doniczki, bo chciałem to rozsadzić, te większe okazy poszły do sypialni, więc teraz śpię pod palmą, te mniejsze zostawiłem tutaj, niech sobie rosną, a poza tym one były przykryte dużymi, ta doniczka dużymi kamieniami, pod tymi kamieniami odkryłem, że tam moje dzieciaki wylewały swoje soczki, których nie chciały, więc no. Z dzieciakami porozmawiałem, palma będzie miała się dobrze, myślę, że, znaczy podrosadziłem ją, także pewnie kilka miesięcy trochę straci na uroku, ale nie szkodzi, wiosną, jak będzie więcej światła, odbije, tym się nie martwię. Ale tak, po kolei, co dzisiaj? Jak już wiecie, z kiełkujących jubei chilijskich, które tu zobaczycie, jak je wysadzałem, 100 nasion wysiałem, na chwilę obecną wykiełkowało mi już 78 nasion, czyli 78% skuteczność, nie narzekam, mniej więcej tak one wyglądają. To jeszcze są maleństwa, to powoli rośnie w początkowym stadium, ale to jest piękna i potężna palma. Dodatkowo nie zobaczycie, bo to nie nagrywałem, wtedy robiłem późną nocą. Mam takie dwie doniczki z mojej niebieskiej odmiany jubei chilijskiej. Dwa pierwsze nasionka wykiełkowały. Ja je od razu do tych doniczek, bo to są dla mnie skarby, więc czekam, aż wyrosną i zobaczymy, czy będzie to wyglądało inaczej. Dołączam też tutaj film, bo ta nawet jubea chilijska ma troszeczkę inny kształt nasion niż ten właściwy podrodzaj Jubei. Co jeszcze? Butia. Butia odorata kiełkuje jak szalona. Mam bardzo, bardzo dużo kiełek, więc to też gdzieś tam link dołączę. Ta palma cudownie, cudownie rośnie. Tutaj wysadzałem kilka miesięcy temu Trachycarpusy takile. Się bałem, czy to będzie takil, czy nie, bo bardzo często to są Nainitale sprzedawane nasiona jako nasiona właśnie takili. Ale chciałem takila. I na chwilę obecną nie mam teraz do porównania Trachycarpusa fortunei odmiany Nainital, ale wierzcie, z tego co pamiętam i co widzę na starszych siewkach, te pierwsze liście Nainitala wyglądają zupełnie inaczej. Są szersze, mają więcej tych karbowań. To tutaj, to mi wygląda na to, że to będzie właściwy takil, więc jest, udało się kolejna palma do kolekcji, bo mówię, znaczy może być jeszcze Manipur, ale nawet podejrzewam, że z tego źródła, którego mam, to oni tam raczej mają sprawdzone nasiona, więc podejrzewam, że to jest takil. Poza tym, co mi dzisiaj wykiełkowało, teraz muszę wyciągnąć, bo są w pojemniczku z wodą. Maleńkie nasionko, ale to będzie potężna palma z egzotyków. Tak wygląda, takie maleństwo, taki mały korzonek, ogonek. A to będzie palma o dwumetrowych, okrągłych liściach. Licuala peltata, odmiana Sumałongi. Potężna, przepiękna palma. Czekam, aż mi wyrośnie. A dodatkowo dostałem od znajomego tylko kilka nasion. Bo on się zapytał, ty Polakiem jesteś? Mówię, tak, Polakiem. Dlatego dostałem tą palmę. Zaledwie po tygodniu wysiałem i chyba 6 nasionek dostałem. Dwa z nich wykiełkowały, takie ogonki mają. A co to jest? To jest Copernicia hospita. Piękna niebieska palma rosnąca na półsawanie na Kubie. Mówię, niebieskie liście, tak już wyrosła. Copernicia. Copernicia nazwa pochodzi od Mikołaja Kopernika. Tak. Są palmy nazwane na cześć polskiego uczonego. Myślę, się dziwię, że jeszcze nikt w Polsce ich nie uprawia. No. Podobnie na przykład jak Brahea na przykład armata, jest nazwana na cześć duńskiego astronoma Tycho Brahe, tak Kopernikie są nazwane na cześć Mikołaja Kopernika, a ta odmiana to jest Copernicia hospita. Hospita znaczy gościnna po łacinie, a odnosi się do tego, że bardzo często na tej palmie gniazdują różne gatunki ptaków właśnie na Kubie. Copernicia hospita wykiełkowała mi i wykiełkowała mi dzisiaj Licuala peltata, odmiana Sumałongi.
A to tutaj, co to jest? To jest koleoptyl Sabinarii Magnifici, tej przepięknej palmy. Wysadzałem jej 3 miesiące temu. Pierwsza mi wykiełkowała ta już po 2 tygodniach. Potężny, ogromny korzeń, jak widzieliście na którymś filmie, którym dołączałem. I dzisiaj właśnie patrzę, pierwszy koleoptyl wyszedł. Zupełnie inaczej wygląda niż jakiekolwiek inne palmy, które wsadzałem. Nigdy nie widziałem jeszcze takiego koleoptyla. Wygląda potężnie, ale dlatego, że to jest na zbliżeniu. Oddalę trochę i spójrzcie, wcale już taki <laughs> ogromny nie jest. To jest maleństwo. Dziwny kolor, dziwny kształt. Ale mówię, no czekam, aż ta cudowna palma mi wyrośnie. A tutaj kolejne maleństwo. Pielgrzan madagaskarski, Ravenala madagascariensis. Bardzo ciekawa roślina. W sumie to nie jest palma, mimo że bardzo często z palmą mylona i do palm zaliczana. Przepiękny pokrój ma. Czekam też, aż ta roślina mi wyrośnie. Wykiełkowało mi ich kilka, to jest największa z nich. Tylko spójrzcie, jak tu pięknie dzisiaj. Mewy dookoła siedzą, wygrzewają się w słońcu, bo mamy dzisiaj całkiem fajny dzień. I tak, to jest te pół godziny, gdzie słońce tam się przebija jeszcze, ale to już mówię, to już niebawem tego nie będzie, ale do gruntu to już u nas nie dociera. W ogóle te słońce, mówię, bo jestem na 58 równoleżniku, na tej samej wysokości co na przykład Alaska czy Kamczatka, więc mówię, grunt słońca nie dostanie do połowy lutego. A tutaj karłatka niech się jeszcze trochę w tym słońcu powygrzewa. Foliak też, mówię, do gruntu nie dociera, ale foliak jeszcze w słońcu. Teraz wejdziemy do foliaka i powiem Wam o konkursie. A tu proszę, patrzcie, jakie fajne niebo. Grudzień, można się bawić. A mówię, za kilka dni, jak będzie jeszcze taka fajna pogoda, wyjdę i nagram film, co się dzieje w ogrodzie. A teraz chodźcie, mówię, czemu mówię foliak? To już nie jest foliak, to jest szklarnia. Chodźcie do szklarni. No, a ja już w szklarni. Szklarnia wyłożona, jak widzicie, taką folią bąbelkową, żeby mieć dodatkową izolację, żeby musiał tracić mniej na dogrzewanie tej szklarni. Takimi tutaj klipsami to jest spięte, żeby wyciągnąć to tak, tylko potem przekręcam i to się, widzicie, trzyma.
I teraz tak, ile tu dzisiaj mamy stopni w tej szklarni? W szklarni jest 5,1, idealnie. Staram się, żeby tak tu było od 3 do 5 stopni, mówię, bo to nie chcę tego przegrzewać. I teraz tak. Szklarnia wytrzymała rewelacyjnie ten sztorm zeszłotygodniowy. Tu dołączam w rogu lik, gdzie wiało nam 150 nawet na godzinę. Nic się z nim nie stało, ale konkurs. Konkurs jest taki, że będę musiał policzyć, ile tu mam palm, bo sam nie wiem. Muszę sprawdzić, co i ile mam. Będę to robić we wtorek, wtorek mam dzień wolny od pracy. I pytanie jest takie. Ile mam palm w szklarni? Chciałbym pomóc, sam nie wiem, bo co chwilę coś dokładam, co chwilę coś sprzedaję. Nie wiem, ile tego mam. Widzicie, są wszędzie. Liczą się tylko palmy, nie liczą się kordyliny, nie liczą się cykasy. Same palmy. Ile mam palm w szklarni? Kto zgadnie, czy kto będzie najbliżej tej liczby, wygrywa koszulka. Koszulka jest z palmą obłożoną światełkami. Rozmiarówka to jest od S do 3XL. I mówię, koszulka jest czarna. Kto wygra, jeśli będą dwie osoby, dwie osoby to dostają, nie ma problemu. I mówię, wysyłam Wam za darmo, bezpośrednio na Wasz adres. Kto będzie najbliżej, skontaktuje się z tą osobą i wygrywa koszulkę. Ile mam palm w szklarni? Chciałbym pomóc, <laughs> ale wierzcie mi, sam nie wiem, ile tego tu mogę mieć. Powodzenia! I to już tyle na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia w tym konkursie. Jeszcze raz, żeby wygrać koszulkę, musicie w ciągu 2 dni zgadnąć, ile mam palm w szklarni. Chciałbym pomóc, ale sam nie wiem, ile ich mam, więc liczę na Was, że ktoś zgadnie, ewentualnie kto będzie najbliżej, wygrywa koszulkę. Czas do wtorku, do godziny 20 tutaj brytyjskiego czasu, czyli 21 polskiego czasu. A ja co? A ja biorę się do wsadzania tych roślin, które mi wykiełkowały, tych palm, do przesadzania kilku następnych. I tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.